W rolach głównych. Hay recuerdos que se envuelven en lágrimas. Junto al miedo de volverme a morar. Nie igraj z aniołem. estaba Hasta el sentido al hablar y con solo escucharte. Con... Odcinek 126. Juanito. Juanito. Skarbie. Chcę go ucałować Pobyć z nim po raz ostatni, córeczko. Ja umrę. Nie chcę, żeby został sam. Powierzam ci swoje dziecko, mamo. Zaopiekuj się nim, bo wiem, że otoczysz je miłością. claro se pintan las nubes de blanco y el sol vuelve a sonreír solo contigo el tiempo cobró un sentido y hoy que estás aquí conmigo se bien mi vida nació contigo. Widzisz, w co nas wpakowałaś? To nie moja wina. Powinnaś była sprawdzić broń. Powiedziałam, że to zrobiłam. Po tym, co się stało, nie wierzę. Zrobiłam to. Ktoś musiał zamienić kulę tuż przed próbą. Powiedz mi kto. Sama chciałabym wiedzieć. A może ty to zrobiłaś? Wyzdrowiejesz, córeczko. Proszę cię, Mariciuj. Ja umrę, mamo. Nie mów tak. Tak czuję. Mogłabym zostawić synka Kandę, ale to byłby dla niej zbyt duży ciężar. Wiem, że bardzo go będziesz kochała. to. I że moje dziecko nie przejdzie przez to, co ja. Tułałam się i nie miałam nikogo, kto by mnie kochał. Marzyłam o tym, żeby go wychować, ale Bóg wzywa mnie do siebie. Nie mów tak, nawet o tym nie myśl. Chciałabym widzieć, jak rośniesz, Juanito. Usłyszeć, jak mówisz do mnie, mamo. Zapisać Cię do szkoły. Przeżyć Twoją pierwszą komunię i pierwszą miłość. Patrzeć, jak szykujesz się do ślubu. Pobłogosławić Cię i cieszyć się Twoim szczęściem. Wybacz mi, mały, że muszę cię zostawić. To nie moja wina. Dużo bym zała, żeby wiedzieć, co się tam dzieje. Skoro nic o niej nie mówią, to znaczy, że jest operowana. Znajda, nie może zostać wśród Żydów. Spróbujmy inaczej zasięgnąć języka. Niby jak? Nie mogę zadzwonić do Kuana Miguela ani do Bellardów. Jeśli to zrobię, odkryję się. Muszę trzymać się z daleka. Więc jak się dowiemy? Trzeba podzwonić do szpitali, do wszystkich. W ten sposób ustalimy, gdzie jest. A potem co? Nie wiem. Ale musimy dowiedzieć się, czy przeżyła operację. Jak pan może, panie Robles? Każdy by tak pomyślał Ale dlaczego właśnie ja? Nie zaprzeczysz, że chciałabyś zająć miejsce Mariciu Ile razy twierdziłaś, że możesz ją zastąpić? Chciałam pomóc panu i jej To prawda, że wolałabym być aktorką niż asystentką Chciałabym stać się sławna Jestem gotowa na wiele, by to osiągnąć Ale nigdy nie popełniłabym morderstwa nie jestem głupia. Większość zbrodni wcześniej czy później zostaje wykryta. I co bym zyskała? Przepadłyby wszystkie moje marzenia, a ja skończyłabym w więzieniu. Przysięgam, że nie mam z tym nic wspólnego. Kto mógł to zrobić? Jeśli prawda nie wyjdzie na jaw, będziemy mieli problemy. Na złodzieju czapka Gore. Ja mam czyste sumienie. Pan też na pewno nie zamierzał zabić kury znoszącej złote jajka. Mógł pan zabić kogokolwiek, ale nie Mariciuj Oczywiście, że nie Powierzam ci go, mamo Nigdy się z nim nie rozstawaj Jego ojciec może go widywać Ale mały musi mieszkać z tobą So, Contigo, cio Jesteś cio, cio, jego stalo. babcią. Ma być z tobą Contigo. z tobą. <toddź> Nie odbieraj go jej. Odwiedzaj go, ale niech będzie z nią. A ty, mamo? Tu jestem, córeczko. Opowiadaj mu swoje śliczne bajki, w których wszystko dobrze się kończy. Opowiedz mu też o mnie. O mamie, która tak bardzo go kocha. Mama, to, co... Powiedz mu, co... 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 powiedz, że. Co córeczko? Gdzie anestezjolog Gdzie está przygotowuje para la się do operacji. Nie traćmy czasu. Proszę przywieść pacjentkę. Wszyscy gotowi? Zakończmy przygotowania. Co jej jest? Zemdlała. To był dla niej duży wysiłek. Boże, proszę cię, nie pozwól, żeby umarła. Proszę nie rozpaczać. To normalne, że straciła świadomość. Mała umiera. Tracimy ją obie. Vamos a por...